Siemano ludzie, z tej strony Yamaha, a to jest poradnik do Gimpa. Tak, dzisiaj zajmiemy się trochę Gimpem, ponieważ już go ogarnąłem, więc specjalnie dla Masterosa będziecie mieli ten poradnik. Tak, odpalamy Gimpa. Link do Gimpa będziecie mieli w opisie. Ja mam 2.6, ja wam podam do 2.8, bo tu już nie ma różnicy 2.6 czy 2.8. 2.8 też mam na komputerze. <laughs> Pokazało wam się takie okno i tutaj macie przybornik, warstwy, kanały, ścieżki, cofnięcie. Cofnięcie, nie wiem. Wciskacie plik nowy. Tutaj utworzyło wam się okno. Wow. Szerokość, jak na przykład na awatar na Skype'a lub na awatar na YouTube'a, wpisujecie 800 na 800. Pojawia wam się takie okno. W tym oknie możemy wszystko robić. Dobrze, Skype pisze, ale to za chwilkę, to za chwilkę. Tak. I co? Macie pustą kartkę. Ja wam pokażę teraz. O, Masteros pisze. Czekajcie, czekajcie. Nagrywam. Tak. Ja wam pokażę. Bierzecie tutaj, <laughs> ja wam pokażę, kurczę. Bierzecie na taką ikonkę, naciskacie kolor tutaj, taki. Naciskacie, wybieracie kolor sobie tutaj ustawiacie, ja wezmę czerwony i naklikacie lewym przyciskiem na to i on się wypełnia. Dobrze, dalej. Ja tutaj już mam taki specjalny folder, który się nazywa do Gimpa. Tutaj macie różne różności, obrazki takie i wybieracie to, co wam się podoba. Mi się podoba to rozbite szkło, więc je sobie przerzucę. Tą paczkę do Gimpa będziecie mieli w opisie. I dobrze, już macie wrzucone i widzicie, <gasps> zniknął nasz kolor. Macie tutaj taki tryb, zwykły na razie piszę, musiałem się podrapać. Naciskacie na tą strzałkę i bierzecie przesiewanie. Widzicie, już powstało takie coś. Dalszą część. Naciskacie na to A, jak nie wiem co, jak tekst po prostu wpisujecie. Tutaj wybieracie sobie kolor. Wezmę taki. O. Okej, jestem. Wszystko się nagrywa. I koniec. Kontynuujmy. Macie już taki tutaj wasz taki obrazek już. Naciskacie to kolor, bo to już zrobiłem przed przerwą. Zaznaczacie obszar i tutaj macie edytor tekstowy programu GIMP. Wpisujecie na przykład swoją nazwę z YouTube'a. Ja wpiszę my eros.pl.
Masterosa.pl. Tutaj macie... What? Tutaj macie czcionki. Naciskacie na tą czcionkę. Ja sobie powiększę, żebyście lepiej wiedzieli. Ok. Ja mam czcionki dodane. Więc ja mam jakieś zombie, zombie. Tutaj mam różne czcionki. What the fuck. Pododawałem sobie. Więc dlatego weźmiemy. A może jakąś z góry. Creeperowa. Ej, no to gdzie to było? Nie wiem, czy creeperowa mu się spodoba, ale... No dobrze. Och, jeszcze raz trzeba to wyszukać, ponieważ nie zaznaczyłem obszaru. Ok, i tutaj rozmiar powiększacie sobie. Masteros.pl. Ok, tutaj jeszcze można powiększyć tak o, do krawędzi samej. I jeszcze trochę powiększymy. Ok, macie już masteros.pl. Tutaj jeszcze zmienię to na tryb prześwitywania, przesiewania i macie już takie, ten napis jest tak jakby w szkle, za tym szkłem tak jakby. Ok, dalej co można dać? Ja tutaj mam jeszcze, można jeszcze drugi kolor dać, takie fajne. Ja sobie dodam takie coś. Wrzucę to. Znowu zrobimy tryb przesiewania i macie już takie coś. To się naprawdę już ładnie prezentuje, tylko Masterosowi się pewnie nie spodoba to, że jest różowy kolor, więc ja to wycofam sobie. Bo mu się na pewno nie spodoba. Dobrze, to już teraz Wam pokażę mój drugi folder, gdzie tutaj jest grafika moja cała. I tutaj mamy wszystkie ikonki i takie tam. Tutaj mam awatary, które już zrobiłem. I bannery, które już zrobiłem. Bannery na razie dla siebie, tylko muszę jeszcze jeden banner ogarnąć do tego jednego typka. Okej. Bierzecie jakieś logo. Ja na przykład wezmę logo z Facebooka. Okej. Zmienimy to. Jakby co się zmienia takim tym skalowaniem. Tutaj. Dalej weźmiemy jeszcze ASK. Nie jestem pewny, czy ma, ale tak dopasujcie, żeby było równo. W miarę, okej. W miarę, ludziska, w miarę. No, powinno być dobrze. Dalej. Jeszcze Facebooka ikonkę. Co mi tam? Macie taką ogromną, więc ja sobie ją zmniejszę. Na razie gdzieś dotąd. What the fuck, what the fuck. Przyłożę ją sobie tu i zacznę ją pomniejszać po prostu.
Jak widzicie. I ona jest taka mini teraz. O, tak. Nie, za mała. A, piszą na Skype'ie. Dobra. I tutaj już macie. Dobra, w prawym górnym rogu, w prawym dolnym rogu, ja już tak mam, że piszę by Yamaha. Ogólnie daję creeperka, ale Masteros nie chce creeperka, no to dobra, nie będzie creeperka. By Yamaha. Zmniejszymy czcionkę, bo tam oczywiście to ma być mało, a nie takie wyrąbiście duże. Czcionka na przykład ta. Nie wiem, jak się będzie prezentowała jeszcze. To powiększmy to. Lol, okej. By Yamaha. Dobrze. I co tutaj jeszcze możemy dodać? Ogólnie on Minecrafta nie chce, więc nie będę już tutaj mu Minecrafta wrzucał. Może znaczy subskrybuj znaczek. Tutaj dajecie obrót, żeby tak fajnie wyglądało. Przesuwacie to, na przykład gdzieś tak na środek. O. Dajecie obróć i już mamy. Oczywiście możecie tutaj tym czymś tak też przesuwać. Ok. Możecie tutaj wszystko, co chcecie, wszyściutko, co chcecie, naprawdę dodawać. Ja już tutaj chyba zakończę poradnik, bo tak mniej więcej mi pokazałam. Ok. Jeszcze wam pokażę, jak zapisać. Wchodzicie w plik, zapisz jako. Wpisujecie awatar .jpg. Musi być .jpg na końcu, jpg, bo inaczej wam trafi szlak to, że tak powiem. Wchodzicie tam, gdzie ma to się zapisać i zapisz. Pokażę wam się takie coś. Eksportuj i zapisz. Ok, Gimpa już możemy wyłączyć. Grafika, awatary. Awatar, ok. Tak się prezentuje nasz awatar, którego zrobiłem teraz na odcinku. Więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. U Masterosa tak samo, oczywiście. Mam nadzieję, że wam się poradnik podobał. Jeżeli macie jakiś błąd, nie wiecie, jak czegoś robić, piszcie nam PW, podajcie mi swojego Skype'a, zadzwonię do was, wytłumaczę wam to. Cześć!